Logotyp Muzeum Krakowa. Grafika z ułamaną gwiazdą Dawida. Przetłumaczyć rzeczy nieludzkie. trzydziestego marca, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Fabryka Emalia Oskara Schindlera. Zbliżenie na zabytki prezentowane na wystawie. Tekst. Po wyładowaniu kazano wszystkim mężczyznom i kobietom razem do naga rozebrać się na dziedzińcu, bo pójdą do łaźni, a potem się ich wyśle do robót. Ludzie cieszyli się, wierzyli, że tylko o roboty chodzi. Rudolf Reder. W tle zabytki prezentowane w gablocie. Czarno-białe grafiki przedstawiające postaci Żydów w getcie. Tekst. Żyliśmy w wiecznym strachu. Moralnie przeżywaliśmy śmierć nie raz, ale dziesiątki razy. Ziuta Grunberg-Grunhut. W tle archiwalne zdjęcia ukazujące dzieci w Auschwitz po wyzwoleniu obozu. Widok ogólny na salę ekspozycyjną. Tekst. Na gościńcu zobaczyliśmy pierwsze forpoczty amerykańskie. Rzuciliśmy się ku nim. Byliśmy tak wynędzniali, że na nasz widok Amerykanie płakali. Salomon Wilk. W tle archiwalne zdjęcie. Ludzie stojący za drutami kolczastymi. Tablica końcowa.